Dzień dobry Państwu. W dzisiejszej prezentacji chciałbym powiedzieć parę słów na temat akt osobowych kierowcy. Szczegółowy wykaz tego, co powinno się znaleźć w aktach osobowych, znajdziecie Państwo na mojej stronie w tekście tego artykułu. W tej prezentacji chciałbym się skupić na kilku wybranych punktach dotyczących pracowników zatrudnionych na stanowisku kierowcy. W części A powinny znaleźć się m.in. dokumenty upoważniające do wykonywania zawodu kierowcy. Czyli oprócz oczywiście prawa jazdy jest to kserokopia świadectw kwalifikacji zawodowych, szkolenie wstępne i okresowe. Kiedyś to było kursy na przewóz rzeczy i osób, zaświadczenie lekarskie i orzeczenie psychologiczne. Kolejnymi dokumentami, które powinny znaleźć się w części A, są kserokopia karty kierowcy, kserokopia paszportu, kserokopia uprawnień do przewozu materiałów niebezpiecznych, ADR. Jeśli takich przewozów dokonujemy, wtedy wymagane jest, żeby kierowca posiadał takie uprawnienia. Chciałbym wrócić jeszcze do poprzedniego slajdu. Tak jak tutaj zaznaczyłem, wymagane są kserokopie tych dokumentów. Nie musimy posiadać oryginałów, wystarczą kserokopie. W części A powinno znaleźć się również oświadczenie o wymiarze zatrudnienia. Posiadanie takiego oświadczenia narzuciła na nas zmiana w ustawie o czasie pracy kierowców stycznia 2012 roku. Nowe brzmienie tego przepisu nakłada na pracodawcę obowiązek odbierania od pracownika oświadczeń o dodatkowym zatrudnieniu obejmujących informacje o wykonywaniu przewozu lub innych czynności, także na podstawie umów prawa cywilnego lub w ramach prowadzonej działalności gospodarczej oraz ich przeciętnym tygodniowym wymiarze. Oświadczenie to niezbędne jest do stworzenia prawidłowej ewidencji czasu pracy kierowcy. Daje nam pewność, że pracownik nie jest zatrudniony w żadnej innej firmie lub jeśli jest i taką pracę świadczy, to wtedy ma obowiązek o tym nas poinformować, abyśmy mogli uwzględnić to w ewidencji czasu pracy. Przejdźmy teraz do części B. W części B oczywiście oprócz umowy, której poświęcę osobną prezentację, i kilku innych ważnych dokumentów, powinno znaleźć się coś takiego jak oświadczenie kierowcy o przeszkoleniu z obsługi tachografu, z obowiązków wynikających z ustawy o czasie pracy kierowców oraz rozporządzenia 561.
Czemu tak ważne jest szkolenie kierowcy? Jak Państwo wiecie, w trakcie kontroli drogowej inspektor ma możliwość nałożenia kary na kierowcę lub na pracodawcę. Najczęściej korzysta z tej drugiej możliwości, gdyż tak jak tutaj zapisałem, kary na pracodawcę potrafią być o 90% wyższe niż kary nałożone na kierowcę. Jedyną możliwością, żeby później odwołać się od kary nałożonej na pracodawcę, jest udowodnienie, że jako pracodawca zrobiłem wszystko, co w swojej mocy, żeby kierowca nie popełnił tego wykroczenia. Dlatego polecam, żeby zapewnić kierowcy dostęp do kompleksowych szkoleń, regularnie przeprowadzać kontrole, upominać i wyjaśniać popełniane błędy. Kolejnym dokumentem, który powinien znaleźć się w części B, jest oświadczenie o niekaralności. Po zmianie w ustawie o transporcie drogowym, która weszła w życie 15 sierpnia 2013 roku, kierowcami nie będą mogły być osoby z sądowym orzeczeniem zakazu wykonywania zawodu. Z tej zmiany wynika, że wszyscy kierowcy, którzy popełnili wykroczenia dyskwalifikujące ich do możliwości wykonywania zawodu, a nie otrzymali takiego zakazu przez sąd, a wiemy, że sądy do tej pory raczej nie wydawały często takich zakazów, mogą wrócić do wykonywania zawodu. Nie wiem, jak to będzie wyglądało dalej. W każdym bądź razie według mnie i wielu ekspertów zmiana w tej ustawie na to pozwala. Kolejnymi dokumentami niezbędnymi w teczce akt osobowych kierowcy są oświadczenie o odpowiedzialności za zniszczenie, uszkodzenie lub ukrycie wykresówek plików cyfrowych. Bardzo ważne oświadczenie, myślę, że nie muszę tłumaczyć zasadności. Oświadczenie dotyczące sprawdzania pojazdu i urządzenia rejestrującego czas pracy kierowcy. Oświadczenie pracownika o poinformowaniu pracodawcy o utracie ważności prawa jazdy lub całkowitej utracie uprawnień do kierowania pojazdem. Oświadczenie o zakazie używania butli gazowej w pojeździe. Za nieprowadzenie lub nieprawidłowe prowadzenie akt pracowniczych pracodawcy lub osobie działającej w jego imieniu grozi grzywna od 1000 do 30 tysięcy złotych. Jeśli chcieliby Państwo uzyskać więcej informacji na ten temat albo otrzymać wzory oświadczeń, o których mówiliśmy w tej prezentacji, proszę o kontakt. Bardzo chętnie będę odpowiadał na wszystkie maile. Pozdrawiam, Michał Dudka.